Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia kolejnego mojego filmu, który jest tak jakby kolejną częścią dotyczącą ładowarek samochodowych. Parę dni temu zamieściłem film z testem, a właściwie nie testem, tylko uznaniem za niedziałającą ładowarkę, taką marketową, bardzo kiepską. No to i tym razem trafiła mi się do takich samych rzeczy ładowarka, no, wyglądająca już troszeczkę porządniej, firmy A E G. dziesięcioamperowa ładowarka akumulatorów sześcio- i dwunastowoltowych wszystkich typów, jak podaje producent. Można ładować akumulatory. Tutaj mamy tu instrukcję obsługi A E G i czytając z niej można ładować akumulatory mokre, akumulatory E F B Enhanced Flow Battery, akumulatory kwasowo-ołowiowe, akumulatory żelowe i akumulatory A G M. Także te wszystkie akumulatory ona obsługuje. Jest to urządzenie sterowane, jak napisali, mikroprocesorowo, także pewnie umie tutaj sobie ocenić stan baterii i odpowiednio ją ładować. Wygląda to w ten sposób. No pierwsze, co od razu można zauważyć, to jej waga. Waży troszeczkę, nie tak jak większość ładowarek, które są z przetwornicami impulsowymi albo bez żadnych przetwornic prawie, że tak jak tamta była poprzednia, która tu jeszcze leży, ważyło kilkanaście gram, no jeszcze tego nie rozebrałem, nie wyrzuciłem. No więc zrobimy tutaj te podstawowe testy w ten sam sposób co poprzednio, czyli będę tutaj widać już napięcie na akumulatorze. On już jest kiepskiej jakości, ten akumulator, także bardzo ładnie do testów posłuży. I będziemy mierzyli spadek napięcia na rezystorze szeregowo włączonego w obwód ładowania. I ten spadek napięcia, tak jak wcześniej mówiłem, zależy od prądu płynącego. To były pytania, czy ten opór, który tutaj jest wstawiony, nie psuje samego procesu ładowania, że ładowarka nie będzie wiedziała, co ma robić. Oczywiście w tym wypadku, przy takich ładowarkach standardowych nie ma to najmniejszego znaczenia. Może to wpłynąć na zakończenie procesu, bo napięcie będzie troszeczkę inne, ale maksymalny spadek, tak jak tu mówiliśmy, przy pięciu amperach jest to dwieście pięćdziesiąt miliwoltów. Koniec ładowania już jest troszeczkę mniejszym prądem, więc ten spadek może być rzędu pięćdziesięciu miliwoltów, więc to nie ma już dużego znaczenia. Dla pomiaru, tak jak ktoś wspomniał, dla pomiaru wewnętrznej rezystancji, no oczywiście to ma znaczenie i przez coś takiego nie można mierzyć. Zresztą pewnie jakbyśmy zrobili tutaj pobór bardzo dużego prądu, to ten rezystor poszedłby z dymem. Także w tym układzie nie ma to najmniejszego znaczenia, możemy spokojnie sobie tutaj mierzyć. Także ja za chwilę podepnę to wszystko i zobaczymy, jak wygląda proces ładowania. Z tamtego filmu widzieliście, że tam praktycznie tego ładowania nie było, więc zobaczymy, jak wygląda to w tej ładowarce i to już za chwilkę. I układ mamy już podpięty.
I tak jak w poprzednim odcinku, obserwować będziemy przebieg prądu na oscyloskopie, bo tam ładnie możemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także oscyloskop jest już podpięty. Co od razu słychać, nie wiem, czy przez mikrofon to się nagrywa, chodzi dosyć dobrze, mocno tutaj chłodzenie, wiatrak, także ładowarka jest mocno wentylowana. No to też dobrze świadczy o sprzęcie. Więc podłączmy. Na wskaźniku widzimy tutaj trzy kreski. No teraz nie widzimy, muszę przesunąć, bo jest zasłonięty przez... O, w tej chwili widzę trzy kreski, że nic się nie dzieje. Podpinamy i patrzmy. Pokazało nam napięcie. No mniej więcej podobne do tego, co jest na akumulatorze. Tu mamy spadki, tu mamy kabelki, więc może się niewiele różnić. I już widzimy, że coś się dzieje. Ładowarka weszła w tryb ładowania automatycznie. Czyli coś tutaj się już pojawiło i pojawił się płynący prąd. I widzimy w tym momencie, że ładowana jest prądem impulsowym i to jest dobrze. Częstotliwość tego ładowania, no, czyli widać ładnie, że to jest, widzimy, nie wiem, czy na ekranie będzie to widoczne, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto herców, czyli dwukrotna wartość częstotliwości sieci, czyli jak mamy prostowanie dwupołówkowe, wychodzi nam sto herców. Czyli tak to wygląda. W tej chwili jesteśmy ustawieni tutaj, a wejdźmy jeszcze raz w pomiar i maksimum tej amplitudy jest pół wolta, czyli wychodzi na to, że w pikach, mimo że to jest tryb dwuamperowy, no ten prąd może dochodzić nawet do dziesięciu amperów, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, tam było pięćdziesiąt miliwoltów na amper, czyli pięćset miliwoltów to jest, to jest dziesięć, to jest dziesięć amperów. Czyli wydawałoby się, że bardzo duży prąd, ale jak zobaczymy, nie wiem, czy to tutaj zrobimy inaczej w tym momencie, żeby to było bardzo ładnie widać. O! I teraz widzimy tutaj na ekranie duty cycle, czyli ile trwa impuls, dwadzieścia jeden procent, czyli jedna piąta, czyli jeżeli jest dziesięć amperów w piku, podzielimy to przez pięć, czyli mniej więcej wychodzi, że tutaj jest prąd dwóch amperów, czyli wszystko się zgadza. Tyle, że jest to ładowane impulsowo. Zobaczymy, czy coś się zmieni, jak wrzucimy prąd większy. Przestawiłem w ładowarce na dziesięć amperów.
O, widzimy, zwiększyła się szerokość tych impulsów. Oczywiście do pewnego poziomu, bo napięcie nie może przekroczyć pewnego progu. Stąd w ten, a nie inny sposób to się pokazało. Ale bardzo ładnie widzimy, że ładowarka reaguje na zmianę parametrów. W tej chwili jest czterysta osiem, czterysta dwadzieścia cztery i duty trzydzieści trzy procent. Także prąd nie ma w tej chwili dziesięć amper. No i ja się nie dziwię, bo ten akumulator jest w kiepskim stanie. Zresztą już widzimy, że napięcie osiągnęło czternaście i siedem wolta, czyli dosyć dużo, więc przy większym prądzie no po prostu napięcie byłoby zbyt duże. Także tutaj w tej chwili wygląda, że bardzo ładnie ta ładowarka sobie radzi. Wyłączymy ją na chwilę. Ona powinna przejść. No, prąd zniknął. Napięcie spadło i zobaczymy, czy ona po chwili wróci do stanu podtrzymywania, ale chyba nie powinna. Nie pamiętam, jak było w instrukcji. Wiem, że po naładowaniu akumulatora do pełna wraca do trybu właśnie podtrzymywania napięcia na akumulatorze, aby nam akumulator się nie rozładował. Nie, tu się nie włącza, czyli wszystko dobrze. Wejdźmy z powrotem w tryb ładowania dwoma amperami. O, i widzimy, od razu widać też, że ten prąd się zmienia, szerokość impulsów też. I wejdźmy w dziesięć amperów i po chwili wszystko się zmieniło. Także tutaj no widzimy, że to działa. Jakby zobaczycie jeszcze raz, co nie widzieli pierwszy raz ten poprzedni film, tam jakieś dziwne cyrki się działy. Natomiast tutaj pięknie płynie prąd, prąd impulsowy, czyli taki jak trzeba, najbardziej korzystny do ładowania akumulatorów. Dodam tylko, że już wcześniej w międzyczasie tutaj zrobiłem pewne testy, naładowałem jakieś akumulatory. Bardzo ładnie to chodzi. Na końcu ładowarka wyświetla napis migający full i wiemy, że akumulator mamy naładowany i przechodzi w tryb podtrzymania. Także ze swojej strony po krótkich może testach, ale dosyć intensywnych i takich w miarę miarodajnych, z powodzeniem taką ładowarkę mogę polecić. Nie kupię już żadnych badziewi tego typu, nikomu nie polecam. Są różne takie ładowarki, ale nadal one na niewiele się zdają. Mimo że tak jak wtedy już powiedziałem w filmie, czasami są tam jakieś pochlebne opinie, ale to może przypadkowo. No, większość użytkowników specjalnie nie ma pojęcia o procesie ładowania, jak to wszystko przebiega, więc po prostu wydaje im się, że to chodzi. No tamta ładowarka też sprawiała na początku wrażenie, że działa, jak się później okazało, kompletnie niczego nie ładowała. Także ta ładowareczka firmy A E G, tu odepnę, żeby ją jeszcze dokładniej pokazać.
Widać, że jest spora, jest ciężka. Ciężka zapewne przez to, że ma w środku zwykły transformator, a nie układ przetwornicy. I przez to myślę, że długo posłuży i posłuży w sposób taki, w jaki ładowarka powinna. Także polecam jeszcze raz do zastosowań domowych, garażowych. Nawet instrukcja podaje, że nie jest przewidziana do profesjonalnych warsztatów i do pracy o takim natężeniu, ale do domu w zupełności się nada, naładuje wszystkie akumulatory. Oczywiście też wersja mniejsza, sześcioamperowa, jak komuś potrzebne są ładowania mniejszych akumulatorów, to w zupełności taka wersja wystarczy. Co prawda prąd mniejszy też ma dwa ampery, także tutaj się niewiele różni od tej, różni się tylko maksymalnym prądem, gdzie tu jest dziesięć amperów, w tamtej jest sześć. Także to tyle w tym króciutkim filmie. Zapraszam do komentowania, przekazywania uwag, informacji, co byście chcieli zobaczyć, subskrybowania kanałów i do oglądania kolejnych moich filmów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.